Tak, słucham.
Dobry?
Dzień dobry.
Ja tu dzwonię, bo mi zajebali silnik od Esioka.
Od czego?
Od Esioka.
A gdzie ty dzwonisz?
Do Racławic, gdzie żem jest niedaleko rzeki mieszkam.
No niedaleko Żywki, ale, ale jaki silnik?
Od Esioka. Chuje jakieś łebki jebane zajebali. I, i, i jeszcze mi trójkąta zapierdoliły i klakson. I akumulator. Szmaciorze. Ja mam tyle do pieniędzy. Ja mogę napożyczać. I teraz co? I mówi od Racławioka.
Ale od, od kogo ty jesteś? Od Racławioka, ale, ale od kogo?
Od, no, ze zagrody.
Słuchaj, źleś się dodzwonił, wiesz?
Zagro, na zagrodzie mieszkam. Tam koło apteki.
No tam mieszkasz, ale ty źleś się za, za tego dodzwonił. Gdzie ty się chcesz dodzwonić?
A jak? Do Racławic.
Ale do kogo?
Do ciebie. Silnika nie mam, ukradły mi gnoje jakieś łybunie. Jakie teraz...
No do ciebie, ale ty wiesz, do kogoś się dodzwonił.
No do pani.
No do pani, ale ja nie mam dzieci małych ani dużych.
Ale czy pani nie widziała, jak to news? Bo to nie jest puszka z piwa i no to jest duże. To przynajmniej z pięcioro dzieci musiało nieść. Jeszcze dochodzi trójkąt i klakson, to jeszcze musi szósty iść.
Dziecko, ja nie wiem, bo ja, ja daleko mieszkam na samym końcu Racławi.
Ja nie jestem dziecko.
Ty się źle, to nie wiem, do kogoś się chciał dodzwonić.
I no taki odmalowany był. Taki ładny. Ty szmacie, że jak którego dorwę, to mój siska powyrywał. Bucą zasrany skurwysyńskim dziadem.
Słuchaj, słuchaj, no a, a, a to co ci ukradli?
Silnik od esioka. Trójkąt i klakson.
I ty mieszkasz tam koło apteki, tak?
Tak.
Mamę masz Krysie?
Co?
Mamę masz Krysie?
Nie.
A jak mamie jest?
I Czesia.
Ja ci nic, dziecko, nie poradzę, bo się na źle dodzwonił, pewnie chciał gdzie indziej się dodzwonić.
Ja nie jestem dziecko, proszę pani. A to kończę może, ale jak pani będzie wiedziała, to niech mi pani doznać, dobrze?
Dobrze, dobrze, dam ci znać, dobrze.
No. To dziękuję.
Tak.
Przepraszam pani.
Nawet tu komu powiem, że jakby kto widział, to, to ten.
Dobrze.
Dobrze. No.
No, to dziękuję pani. Przepraszam.